Siema, z tej strony Yami i dzisiaj zagramy sobie w Fortnite'a, tak, na innym koncie niż na moim. I zobaczymy, co dodali, bo aktualizacja była niedawno, w sumie jak ja to nagrywam, to dzisiaj. Więc zobaczymy głównie, co dodali, a tak to to wiecie, sobie pogramy, zobaczymy, dawno nie było jakiegokolwiek filmu na moim kanale, więc zobaczycie, jak lamię dalej Fortnite w sumie. Okej, no to już tutaj widzimy się w giereczce, widzimy, że jest strasznie jasno, nie wiem, czy to u mnie jest to po prostu ustawione, ale mam strasznie jasno. Tutaj, jak widzicie, jest zorza polarna w ogóle, jakaś tęcza tu się odwala i oczywiście wiecie, tak, na dobry start możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wejść na TikToka, bo tam też się będzie dziać dużo. I wiecie, no tak, na powrót możecie zostawić dużo, akurat ja bym się bardzo ucieszył, co nie możecie napisać, czy cieszycie się z tego, że, czy, że powróciłem, wątpię, ale no wiecie, zawsze byłoby miło coś takiego usłyszeć, a my zaczynamy giereczkę i sprawdźmy, co tu się dzieje. Tam w ogóle jakieś słońce zachodzi, co, co jest? Słońce jest dowolone, to dlatego takie światło jest, dobra. E, to dalej, polecimy sobie na w sumie lepki lasek. Okej. Jakby ktoś nie wiedział, co się działo w poprzedniej aktualizacji, bo była aktualizacja z Dragon Ballem, bardziej to właśnie taka kolaboracja, to jakby ktoś nie wiedział, dodali właśnie skiny z Dragon Balla i jakieś tam rzeczy. Miałem z tego nagrać w odcinek, ale coś nie wyszło. Więc po prostu teraz mówię, jakby coś ten, jakby ktoś nie wiedział, to jakieś gwiazdy ogólnie spadają też z tego. Ja nie wiem, co tu się dzieje obecnie w tym Fortnite. Ale no, lądujemy na tej mapce, w sensie na tym lepkim lasku i zobaczymy, jak nam wyjdzie klepanie ziomków. Okej, ja tylko tak przypominam, że jeżeli ktoś nie widział wczorajszego, wczorajszego albo, nie, albo dzisiejszego? Tak, dzisiejszego odcinka, jak ktoś nie widział z ogłoszeniami, to polecam sprawdzić i zgłosić się tam, jakby ktoś chciał do projektu, bo ja bardzo akurat zachęcam. W-, jakby coś, to możecie w każdym momencie dołączyć do tego projektu, nie ma jakiegoś ograniczenia czasowego ani nic takiego. Więc na luzie możecie, wiecie, przemyśleć to sobie, zastanowić się i napisać dopiero wtedy. Jak coś, to ja nie gryzę, możecie do mnie pisać ile chcecie. Na spokojnie odpowiem każdemu. A teraz musimy zrobić jakąś zadymkę i rozwalić gości, więc bierzemy złą szczelinę i otwieramy karabin szturmowy. No dobra, spróbujmy coś tym ugrać. Następne odcinki z Fortnite to postaram się, żeby właśnie były też znowu jakieś challenge. O kurde. Dobra. Postaram się, żeby wiecie, żeby były challenge, żeby było ciekawie. A mamy jednego killa. Jest dobrze, bierzemy to.
Ogólnie to nie mogą kłócać, nie mam pojęcia dlaczego, ale dobra, bierzemy co tu mamy. O, dobra, miksturka. Miejmy nadzieję, że nie zdechniemy tak łatwo, bo jesteśmy Grootem i wiecie, ten skin jest dość ogromny, nie żeby coś. Więc może być lekki przypał, ale dobra, idziemy robić zadymę. Gościu mi plecy robił, czy co? Nie, nie. Przede mną jest jakiś gościu. Tu jest, dobra, robimy zadymę. Mamy dwóch gości, ja najpierw tego chcę zabić. Dawaj, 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 no, dawaj. Nie dasz rady, gości, dobra, tak. Drugiego robimy złą szczeliną. Rzucamy jedną, rzucamy drugą. Zobaczymy, jak to pójdzie. Czy kogoś w ogóle tym zabiłem? Nie zabiłem. No to trochę przypał może być. Gin, dobra, skillofa go, skillofa go. Lecimy. Dawaj, gościu. Chodź tu, skillofa cię zabiję. Dobra, ale tu jest jakiś bot. Bo nie umiał we mnie w ogóle nawet strzelić, jestem obok niego. Wie, wiecie co? Rzucimy raz, dwa, trzy, bo tu się zadymka dzieje. Bierzemy harpun. I spróbujemy zabić gości z harpuna. No. Okej. A tu jest gościu, dobra. O, ale dostał! Dobra, to było dobre. No gościu, co ty robisz, oślu? Leżysz, okej. I tu jest wilk, ale tam się N P C klepie z tym wilkiem, więc my tutaj problemów nie chcemy. Okej. Łatwo poszło. Nie żeby coś. Myk, myk, raz, raz, grzybek, raz, dwa. I lecimy dalej. Tu mamy złoto, mamy złoto, mamy złoto, bierzemy tablicę konfrontacji. Lecimy dalej. O, piła, dobra, co, coś nie przyda. W ogóle ten dinozaur tutaj jak spadł, się wbił całkowicie w ziemię. Coś ciekawego tu jest? Tu jest karabin szturmowy młotek, sobie weźmiemy. Uleczymy się potkiem i lecimy dalej klepać. Tu mam gdzieś gościa zaznaczonego. Tu na mapie, jak widzicie. Tego zobaczymy, czy go znajdę w ogóle. Czy dam radę go bić, czy jest jakimś kozakiem, czy nie, ale nie wiem, no sądząc po tych gościach, co byli, to raczej nie. O, to jest na przykład nowa broń, o, zobaczymy, jak ona działa. To jest nowa broń, bo z tego tygodnia jest jakiś dziki tydzień. No powiem wam, jest bardzo cicha. Tak szczerze wam mogę powiedzieć. Dawaj gościu, no. Harpunę ci rozwalę, chodź tu. Myk raz, myk dwa, <laughs> X D. No X D trochę, no. Trzeba przyznać, że to było trochę śmieszne. Ale to nie był gościu z mojego tego, z mojego zlecenia. Myślałem, że to jest ten gościu. Tam gdzieś się nawalają, dobra, tam na pewno musi być jakiś gościu z mojego zlecenia.
Tam ktoś leci, ale tu ktoś się nawalał. Miejmy nadzieję, że mój gościu zlecenie to nie jest ten, który sobie poleciał, tylko jakiś... Tutaj ktoś się nawalał. Nie, teraz się nie nawalał. Tak, to jest ten gościu, który tam poleciał, dobra. O, albo jednak. Gdzie ty jesteś, gościu, no? Skąd do mnie strzelałeś? Stamtąd? Nie ogarniam. Czekaj, stąd? Stamtąd? Nie wiem, pójdziemy tam. Zobaczymy, czy stąd strzelał. Wezmę sobie shotguny w łapę. I sprawdzę. Ej, nie ma go tu, to skąd on strzelał? Chyba stamtąd, dobra, czekajcie, rozwalę kamień. Zobaczymy, czy... Nie wiem, kamień nikomu nic nie zrobił. Tak trochę smutno. Tu jest gościu, dobra, nieważne. Leżysz, co granatami rzucasz? Leży, dobra, tu granat był obok, to się musiałem cofnąć. E, to w sumie jest lepsze, to sobie weźmiemy. To sobie weźmiemy, to się sobie weźmiemy, okej. Lecimy. E, możecie ogólnie pisać propozycje w komentarzu, jakie byście chcieli odcinki jeszcze zobaczyć. Czy jakieś właśnie z innej gierki, albo z jakichś challenge'y innych w Fortnite. Ja chętnie propozycje przyjmuję i tu jakiś gościu. Czy to jest gościu z zlecenia? Nie. Jezu, dalej szukam tego gościa z zlecenia, nie umiem go znaleźć, co nie? Ja nie wiem, tu ktoś lata na lotni. To może on. Dobra, szukamy. Jak tam? O kurde, no trochę przypał z tą strefą, ale dobra. Gościu ze zlecenia. Gdzieś tu musi być. Zdecydowanie. Musimy popatrzeć. Tu sobie pójdziemy. Dobra, to weźmiemy skrzyneczkę, bo czemu nie? Co mu szczeli na mech? No on tu gdzieś jest, kurde. Widzę go, widzę go, widzę go. Raz, dwa, dobra. Kurde, przez tę burzę nic nie widzę. No koleś poleciał sobie na chmurce jakieś. Ja, ale co jest? Poczwórny ekspert? Zabite cztery różne tytuły. O, ciekawe. Dobra, on tam gdzieś poleciał. Dalej mam go na mapie. Z, z, hmm. Czy to się po prostu nie zaktualizowało, czy o co chodzi? On nie siedzi chyba dalej w strefie, co nie? Nie, nie siedzi. Już widać, że się zaktualizowało, dobra. Gdzieś tam się klepie. Ty, to on na pewno się klepie, dobra. Pójdę go namierzyć i go zabić. Czemu w ogóle moja tarcza się nie respi, jak jestem w tym strefie? Nawet nie wiedziałem, że tak się to dzieje, ale okej. No i poleciał znowu na chmurce. No nie gadaj. Dobra, czekaj. Dostał, dobra.
Dostał dwa razy. On to jeszcze jakiś koleś w niego strzelał, więc trzeba uważać na niego. Aha. No tu. Dobra, spróbuję go zabić. Już wiem, że mam mało H P. No gdzie on jest? To kruk w niego strzelał. Z jaj. No, czy ja wszystkich ludzi muszę gubić? Dobra, widziałem go. Widziałem go. Siema gościu. Raz, dwa, trzy, leżysz, okej. Myk, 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 weźmiemy sobie to. Gościu ze zlecenia cały czas ucieka. Tu gdzieś jest. Kliknęło tilted. Mamy minutę, żeby go zabić. Jakiś inny gościu tu jest. Co jest? Idź stąd. Dwóch gości tu jest. No nie wierzę w to. Dobra, otwieraj to. O! Gościu z zlecenia, gościu z zlecenia, dawaj go! Nie! Nie, w łeb mi strzelił. dziesięć H P mu zostało, a tak się staraliśmy. No cóż. Dobra, myślę, że to by było na tyle. Jedna gierka na sam początek. Czemu by nie, co nie? No, to ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i cześć.